Razem z Tobą nowy zacznę dziś. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem, solem tego i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Będzie po polsku i w języku włoskim i również znowu po polsku. Tak będzie wyglądać ta nasza transmisja dzisiaj. Cari fratelli e sorelle, vi saluto con tutto cuore da Piazza San Pietro e ci sarà nostra oggi preghiera alla fine di questa giornata in polacco e in italiano, e così, una volta così, ma prima permettete anche polacco. Moi drodzy, chciałem dzisiaj, wracając właśnie z Gragnano, zatrzymałem się tu przed placem Świętego Piotra. Miał być razem ze mną ksiądz biskup, ale jest bardzo zmęczony po wielu spotkaniach, które miał dzisiaj w różnych miejscach. Dlatego e, pamiętajmy o nim w modlitwie. Cari fratelli e sorelle, eh, mi sono fermato eh, veramente davanti a Piazza San Pietro eh, da Gragnano, mi sono fermato qui.
Doveva esserci con me anche Vescovo Adam, ma eh, purtroppo è molto stanco dopo tanti incontri che aveva anche in questo giorno. Ma lo stesso, siamo qui insieme, almeno pregare alla fine di questa giornata. A więc, moi drodzy, jesteśmy razem, aby tutaj na koniec tego dnia e, myśli biegną zapewne e, do Krakowa, święta Faustyno Kowalska, i nostri pensieri vanno a Cracovia, Santa Faustina Kowalska, prega per noi. Myśli biegną nasze do Pompei, bo przecież wspominamy również dzisiaj błogosławionego Bartolo Longo. Nostri pensieri anche a Pompei, perché ricordiamo Beato Bartolo Longo. Kochani moi, na Bazylice Świętego Piotra jest napis Seguimi, to znaczy pójdź za mną. Oprócz napisu widzimy postać Świętego Piotra, do którego Pan Jezus powiedział: pójdź za mną. Ecco, sulla facciata della Basilica di San Pietro vediamo eh, sulla facciata quella scritta. Guardate se vedete con eh, lettere colore nero, seguimi. Ecco quelle parole che Gesù disse a San Pietro. Moi drodzy, to są piękne słowa. Pójdź za mną. I dzisiaj tak naprawdę bardzo chciałem, abyśmy odmówili modlitwę dziękczynną, dziękowali za pontyfikat Jana Pawła drugiego każdego roku, ostatnie lata, za zgodą jeszcze wtedy arcybis-, ar-, kardynała Angelo Comastriego prowadziłem modlitwę przy grobie świętego Jana Pawła drugiego szesnastego października, a więc dosłownie za jedenaście dni znów będziemy obchodzić kolejną rocznicę wyboru Jana Pawła drugiego. W tym dniu będą uroczystości w sanktuarium we Florencji koło Jurzy, tam gdzie jest wizerunek Matki Bożej Dobrego Początku, przed którym zaczynał kapłaństwo święty Jan Paweł drugi. Dlatego dzisiaj, tu z tego miejsca przecież tyle lat, tyle transmisji z tego miejsca. Tak patrzę, tu się dużo nie zmieniło, ale tam wewnątrz się zmieniło. Zewnętrznie nie, ale wewnątrz się zmieniło. Jakże brakuje nam świętego Jana Pawła drugiego. Jakże brakuje jego spojrzenia, jego słowa. Czyż wam nie brakuje go, kiedy godzinami siedział tu na placu Świętego Piotra po audiencjach i przytulał ludzi?
Mogli podejść małżonkowie, mogli podejść wielu, wielu, kto w zasadzie zechciał. Ojciec Konrad podprowadzał tych ludzi. Sam byłem przecież świadkiem wielokrotnie. On zawsze czekał z wielką miłością. Papież Polski, święty Jan Paweł drugi, o którym może dzisiaj mało się mówi, bo może ktoś pomyśleć, że to nie wypada, bo jest przecież papież, jeden, drugi emeryt, ale święty jest ten właśnie polski papież, którego Włochy bardzo kochają. I w wielu miejscach, kochani moi, w domach modlitwy świętego Charbela czujemy jego wstawiennictwo. I w sanktuarium Matki Bożej Dobrego Początku w Niebowziętej, tam we Florencji koło Iłży, mamy przepiękny witraż świętego Jana Pawła drugiego. Po to właśnie, by codziennie mówić mu: wstawiaj się za nami. Dlatego pozwólcie, że po włosku powiem. Cari fratelli e sorelle, ecco, siamo qui in piazza oggi. Eh, voi sapete, quando ero qui per diversi anni, ma negli ultimi anni ancora era cardinale Angelo Comastri, io presiedevo le celebrazioni, ho chiesto io, Rosario, era mese di ottobre come oggi, ogni sedici, diciamo, del mese di ottobre, vicino quell'altare, vicino dove c'è la tomba di San Giovanni Paolo secondo, presiedevo la preghiera di ringraziamento che lui, risposto a Gesù per questo invito seguimi, che è diventato successore di Pietro. Ma come sapete, fermo, sono fermo qui, eh, proseguendo la mia via verso Nord Italia, ma non potevo non fermarmi. Domani mattina vado ancora eh, e pregare vicino alla sua tomba per tutti voi, ma non potevo, perché sedici ottobre prossimo ci sarà eh, la celebrazione nel nostro santuario in Polonia, costruito per Maria, eh, assunta di buon inizio in questa immagine davanti al quale Giovanni Paolo secondo iniziò sacerdozio. Oggi si parla poco di Papa Giovanni Paolo secondo. Qualcuno forse pen- pensa che offende Papa Francesco o, o forse Benedetto. No, loro sì, va bene, ma abbiamo un santo Papa, come anche Giovanni Paolo, Giovanni ventitreesimo e tanti. Dobbiamo sempre tirare fuori di quello che ci hanno detto. ventisette anni non è un giorno, ma solo il suo sguardo e l'abbraccio. Sapete, file di persone che venivano in piazza San Pietro, tanti eh, neosposi, e lui abbracciava.
E accarezzava i loro volti. Ma io chiedo a San Giovanni Paolo secondo che oggi abbraccia voi nelle vostre case, nelle vostre famiglie, i vostri volti, che asciuga le lacrime vostre. E domani porterò queste intenzioni nel nome vostro davanti alla sua tomba. Cari fratelli e sorelle, ecco, oggi ringraziamo per questo San Giovanni Paolo secondo. Moi drodzy, dzisiaj dziękujemy świętemu Janowi Pawłowi drugiemu za wszystko. Przecież można powiedzieć, to był Cyrenejczyk, ale to był ten, który ocierał łzy. Ileż to ludzi płakało, gdy podchodziło do niego. Łzy, a dzisiaj te łzy naprawdę są w wielu oczach. Żyjemy w trudnym czasie, żyjemy w niepewnym czasie, żyjemy w czasie, kiedy rodziny się rozpadają, kiedy ludzie pozmieniali swój sposób myślenia, jakby po szczepionce oszaleli. Przecież my dzisiaj, kochani bracia i siostry, przychodzimy do tego miejsca, aby raz jeszcze wołać do Boga. Panie, jaki Ty jesteś cudowny, Boże mój, że dałeś nam Jana Pawła drugiego, który na tym placu mówił do nas wielokrotnie: nie lękajcie się, non abbiate paura. Allora, cari fratelli e sorelle, quando parlo che lui ha asciugato le lacrime, quando oggi abbiamo bisogno di quell'asciugamento, perché tanti piangono, tante persone, cari fratelli e sorelle, che hanno bisogno di aiuto. Sapete perché? Il tempo non è sicuro, qui tutto cambiato, eh, non cambiato, è uguale, ma dentro è cambiato, come dicevo, ma come anche le persone esternamente sono quelle, ma molto, molto diverse, molto cambiate. Io parlo qualcosa è successo con le persone dopo quelle vaccinazioni, dopo tutto quello che sta succedendo di questa crisi, una dopo l'altra, la guerra, la gente cambia, c'è qualcosa che non va. E per questo chiediamo a San Giovanni Paolo secondo, aiutaci. E oggi lo chiediamo con tutto il cuore. Lui è presente sempre, ma oggi lo vogliamo invitare nelle case nostre di nuovo. Allora adesso forse sentiamo qualche canto dedicato, non so la regia cosa ci propone, ma è un canto insieme, cantate con me. Questo è bellissimo. Moi drodzy, a teraz nie wiem, co tutaj w naszej reżyserce proponują, ale pieśń jakąś. Wychwalajmy Boga, wychwalajmy Matkę Najświętszą za te wielkie dary, za świętego Jana Pawła drugiego.
Cóż ci się, Jezu, spodobało we mnie, żeś z tronu chwały zszedł w mojej duszy ciernie.
Ecco, che cosa ti è piaciuto Gesù?
Jezus jest we mnie, Jezus we mnie żyje.
Che cosa ti è piaciuto nel mio cuore, Gesù? Che tu mi hai chiamato. Gesù è nel mio cuore.
On mój, ja Jego, wyłącznie jedynie.
Gesù vive nel mio cuore. Tu sei l'unico per Gesù.
Serce Jezusa w moim sercu bije, krew przenajświętsza w moich żyłach płynie.
E cuore di Gesù. Ma cuore di Gesù batte nel tuo cuore. Ma sangue, sangue di Cristo è anche dentro di voi.
O cuda, cuda, dzisiaj niepojęte, cóż ci się, Jezu, spodobało we mnie, żeś z tronu chwały zszedł w mojej duszy ciernie.
E miracoli, questi immensi miracoli. Che cosa, che cosa Gesù ti ha piaciuto dentro di me? Che cosa ha piaciuto dentro di me? Che tu mi hai scelto.
Jezus jest we mnie, Jezus we mnie żyje.
Gesù. E Gesù è dentro di me. Gesù vive dentro di me.
On mój, ja Jego, wyłącznie jedynie.
E Lui è mio. E tu sei di Cristo. Tu sei di Lui.
Serce Jezusa w moim sercu bije, krew przenajświętsza w moich żyłach płynie.
Sacro cuore di Gesù. Quel suo cuore batte nel tuo cuore, se vuoi. Ecco,
O cuda, cuda, dzisiaj niepojęte, cóż ci się, Jezu,
o cuda, cuda niepojęte, moi drodzy, co Tobie się, Panie Jezu, spodobało we mnie? A co spodobało się, Panie Jezu, w Janie Pawle drugim od dzieciństwa, kiedy wybrałeś go? Ecco, l'abbiamo fatto questo canto. Gesù, che cosa ti è piaciuto? Piaciuto dentro di me? Che cosa ti è piaciuto dentro San Giovanni Paolo, dalla sua giovinezza? Ecco, piaciuto la sua umiltà, il suo amore. È piaciuto quello che era così, così vicino, che era sensibile per quelli che hanno sofferto, per quelli che avevano paura della guerra. Allora questo, co tobie się spodobało w świętym Janie Pawle drugim, gdy był młodzieńcem, kapłanem, to, że był pokornego serca, to, że był blisko innych cierpiących, to, że był obok tych, którzy bali się, lękali.
Dlatego teraz pomodlimy się, moi drodzy, w tajemnicy różańca, tej tajemnicy wybiorę dzisiaj, tajemnicy światła, ustanowienie Eucharystii. On przecież, je, święty Jan Paweł drugi, tak bardzo ukochał właśnie Jezusa obecnego w Eucharystii. Allora, cari fratelli e sorelle, diciamo adesso un mistero del Rosario, grazie Gesù, in quel mistero istituzione dell'Eucaristia, perché San Giovanni Paolo ci ha donato quel mistero. E tanto Giovanni Paolo era innamorato di Gesù presente nell'Eucaristia. Myślę, że również i przepraszamy święty Janie Pawle drugi, że tak z łatwością żeśmy zgodzili się na to, by Eucharystię dziś, no nie zawsze, w godny sposób przyjąć. Anche preghiamo e chiediamo perdono per quello che spesso oggi vediamo immagini e qualche, diciamo, informazione che qualcuno non ricevo, ricevuto degnamente di Gesù. Preghiamo, preghiamo per tutta l'Italia, preghiamo per ogni famiglia, San Giovanni Paolo secondo, per ogni malato. Sapete, penso sempre di Gabriela che sta nell'ospedale, ma l'hanno cambiato giorno dell'intervento. Gabriela di Verona avrà intervento venerdì prossimo, non domani, ma venerdì prossimo, ma preghiamo per lei. Sei qui, Gabriela, nella nostra preghiera. Preghiamo per Jordan, preghiamo per Monica, preghiamo per Don Gian Marco, per papà di Raffaella, preghiamo per anche Emima, Emina, Emina cara da Croazia, malata, e tutti voi voglio affidare domani a San Giovanni Paolo secondo, tutti, qualunque di voi che ho conosciuto e conosco. Moi drodzy, więc w tej tajemnicy ustanowienia Eucharystii polecamy wszystkie te sprawy, i Polskę, i, i wszystkie nasze rodziny, ale zwłaszcza też chorych, cierpiących, tych, którzy tej modlitwy potrzebują, i kapłanów. Polecamy też papieża Franciszka, Benedykta szesnastego, biskupów, naszego biskupa Adama, biskupa Andrzeja, kapłanów, całą wspólnotę Kościoła. Preghiamo, cari fratelli e sorelle, oltre anche malati, per le famiglie, come dicevo, ma anche per il Papa Francesco, per Benedetto sedicesimo, per tanti sacerdoti che dentro di loro Batterà e batte sempre forte il cuore di Gesù. Preghiamo per il nostro vescovo Adam, per i sacerdoti in questo mistero. E lo dico una parte in italiano e voi poi in Polonia rispondete polacco. A więc, moi drodzy, mówię teraz tę pierwszą część po włosku, a, a w domach odpowiedzcie sobie, czy też mówcie e, po polsku, odpowiedzcie drugą część w języku polskim. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Madre, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mio Gesù, o mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego i zaprowadź wszystkie dusze do nieba, szczególnie te, które najbardziej potrzebują pomocy i Twego miłosierdzia. I mówimy: Jezu, ufam Tobie. Dzisiaj dzień świętej Faustyny. Confido in te. Diciamo confido in te. Oggi è Santa Faustina. A więc, moi drodzy, zawierzamy dziś wszystko Jezusowi Miłosiernemu. Zobaczcie, tak dobrze to wypadło, że ta krótka modlitwa tu na placu Świętego Piotra w dzień świętej Faustyny Kowalskiej, przecież święty Jan Paweł drugi ją beatyfikował i kanonizował. Guardate com'è bello che questa in diretta oggi da Piazza San Pietro, proprio nel giorno di Santa Faustina Kowalska. E Giovanni Paolo secondo l'ha beatificata, la, anche Giovanni Paolo l'ha fatto la canonizzazione. Mamy jeszcze jakąś pieśń? A więc jeszcze mamy pieśń przed błogosławieństwem, a więc jeszcze po błogosławieństwie już tutaj mi mówią. Allora carissimi, dopo la benedizione, bardzo, bardzo wam dziękuję, że tę chwilę zostaliście wraz ze mną tu na placu Świętego Piotra, w ten szczególny dzień, a jutro również niosę wasze intencje. Allora vi ringrazio tanto che siete stati con me questa sera per un attimo qui e porterò vostre intenzioni. Scrivetela, queste intenzioni. Napiszcie te wasze intencje. Niosę tam przed jego grób. Przecież tyle pielgrzymek wspólnych. Dane mi było, nieliczny jestem z kapłanów, który podróżował ze świętym Janem Pawłem drugim w wielu pielgrzymkach. Dzisiaj wciąż z nim podróżuję. Gdziekolwiek jestem, jego relikwie ze mną. Allora sono uno dei sicuramente pochi sacerdoti che hanno viaggiato con lui, con Giovanni Paolo, E sono testimone a quante benedizioni ci ha dato. E sempre con Lui sto viaggiando. Moi drodzy, tak bardzo więc życzę Wam dobrego wieczoru. Niech święty Jan Paweł drugi przyprowadzi Wam dzisiaj świętą rodzinę, zaprosi do Waszych domów. Allora vi ringrazio e chiedo che San Giovanni Paolo secondo vi porterà San Sacra Famiglia tutta nelle case vostre. A teraz przyjmijcie błogosławieństwo. Jutro msza święta e, również e, będziemy sprawować z księdzem biskupem. Mam nadzieję, że będzie to możliwe. E, allora domani Santa Messa eh, avremo qui con Vescovo, eh, avremo con Vescovo eh, prima Rosario domani diciotto e trenta, collegamento Rosario diciotto e trenta e poi diciannove e un quarto la Santa Messa. Kochani moi, więc jutro odprawiamy z księdzem biskupem w języku włoskim jeszcze dla wspólnot tutaj świętego Charbela, tych wszystkich, którzy e, są w naszej wspólnocie, modlą się z nami. Ale w piątek, święto Matki Bożej Różańcowej, będę sprawował mszę świętą w języku polskim, a będzie to msza święta w piątek najbliższy o godzinie dwudziestej. Zapraszam bardzo serdecznie. Cari fratelli e sorelle, allora eh, voglio dire che anche venerdì prossimo, festa della Madonna, eh, pre, pre, celebrerà anche eh, in polacco, ma in italiano, come dicevo, Rosario diciotto e trenta e poi diciannove e un quarto più o meno la Santa Messa. Ora la benedizione, a teraz błogosławieństwo. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. San Giovanni Paolo secondo, prega per noi. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. Pan z wami i z duchem Twoim. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre et Figlio et Spirito Santo. Niech was błogosławi wszystkich Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. I właśnie, ecco quello bello.
Jak mocno serce biło mi, gdym po raz pierwszy ujrzał obraz Twój. Spragniony łask miłości Twej, wołałem: Matko, wysłuchaj mnie.
Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest.